Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Druga płyta z szóstego numeru C D Action. Dzisiaj mam dla was kolejne dwa dema, Deadlock oraz Discworld druga część. Przejdziemy sobie do numeru, przejrzymy najpierw Deadlocka. No, czyli tak jak tutaj widzicie, jest recenzja yy, pisana przez Lorda Jabola. No tak dosyć się mocno zachwyca nad tą grą. Yy, co chwilę to jest ocena sto procent, potem sto trzydzieści, sto osiemdziesiąt i tak dalej. Sama gra jest podobna do Cywilizacji dwójki, wykorzystuje ten sam koncept, budowa miasta, walka i tak dalej. Mamy tutaj do dyspozycji siedem ras, które widzicie właśnie tutaj po lewej stronie. No, a poza tym to jest takie połączenie właśnie, jak tutaj piszę, Master of Magic i Cywilizacji. No, to dosyć ładnie wygląda na screenach, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praniu. Wersja demonstracyjna zawiera czterdzieści tur, znaczy możemy grać w nią podczas czterdziestu tur. Także może nawet będzie można coś tam pokazać więcej. Pierwszy raz się spotykam z tą grą, także <laughs> wybaczycie mi, e, e, jeśli będę lamił i tak dalej. W Cywilizacji grałem dosyć często, e, dwójkę, najczęściej chyba pierwszą część, także teoretycznie powinienem ogarniać. No to jeszcze minimalna konfiguracja czterdzieści sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć megaherców, osiem mega ramu. Potrzeba właśnie Windowsa i potrzeba karty S V G A. No to dobrze, to zacznijmy od instalacji, czy wypa-, wypakowywania, nie wiem co będzie, co jest tutaj przewidziane. A jest instalacja. Dobrze, gra za-, zainstalowana, przejrzymy sobie może, a nie będą oba, i readme help file. E, dobrze, czyli mamy readme, jest to wersja jeden dwa tego dema, pełna nazwa to Planetary Conquest. E, notka dla użytkowników Windows trzy jeden to nas to nie dotyczy. E, trochę na temat tego dema. Mm, czyli tak, e, możemy szukać, możemy wyszukiwać tylko, e, technologię niskiego poziomu. Zatrzymuje się po czterdziestu turach. Trzech graczy, a można nawet multiplayer grać. Można grać na małych albo na średnich, e, światach. Można zapisywać, wczytywać, czyli też tam brakuje paru, paru feature'ów z pełnej wersji i nie ma dźwięku, mu-, znaczy muzyki. Aha. <laughs> To jest właśnie ciekawe, że, e, widać, że budowali, e, demo na tym samym silniku. Potrzebuję C D, więc wystarczy nacisnąć cancel. Nie chciało im się tego blokować <laughs> w buildzie. E, aha. Można grać przez internet. A to jakieś te skróty klawiszowe. Dobrze, tak tylko przeglądam na szybko. Piractwo zabija, e, rozwój gier, to to wiadomo od dawna.
Dobrze. Czyli tak, tutaj nam więcej już nic nie potrzeba. Jakbyśmy mieli Windowsa trzy jeden, to można by zainstalować ten, to rozszerzenie i wtedy gra teoretycznie powinna chodzić. Dobrze, co my tutaj mamy jeszcze? Help me. No, to takie, takie typowe rzeczy. Dobrze, nie będę przedłużał. Polecimy sobie prosto do gry w takim razie. Nie stworzył mi ikonki na, na, na tym, na, na pulpicie. O, tutaj jest, dobra. Ok, czyli to jest to samo, co było w README, że nie możemy e, używać niektórych feature'ów. A nie będzie może tutorial. O, jest, jak jest tutorial, to nie będzie tutorial. No i mamy od razu wszystkie siedem ras do wyboru. A zagrajmy może ludźmi. Okej. Czy taka cywilizacja w kosmosie, tak? Że zamiast, tam, nie wiem, cywilizacji wybieramy sobie rasy. To też są cywilizacjami tak naprawdę. Mhm. Dobrze, czyli prawym przyciskiem możemy się dowiedzieć więcej. Ok, czy tutaj możemy sobie wybrać, gdzie mamy lądować. Ja tak z cywilizacji kojarzę, że najlepiej mieć dostęp właśnie do wody i, yy, i na zielonym. Czyli możemy wybrać kilka strategii, jak zapanować nad planetą. Yy, Dobrze, zobaczymy, jak to będzie działać. Dobrze, czyli tutaj jesteśmy w tym miejscu, tak? Czyli teraz za bardzo nie wiem, co mam, co mam z tym zrobić. Okay, czy mam kliknąć dwa razy, tak? Okej. <laughs> Okay. Aha. Dobrze, czyli tak, czyli klikając tutaj możemy sobie wybudować jakieś różne rzeczy. Eee... Okej. Czyli tak, wygramy właśnie ten tutorial, jeśli będziemy w stanie zbudować pięć takich e, e, ośrodków <laughs> City Centers, jak to, to powiedzieć. E, no nie wiem, miast centralnych. <laughs> Czyli tak, tutaj możemy zbudować ten statek.
Okej, rozumiem, czyli że możemy przeznaczyć, co ludzie robią i jeśli na przykład damy wszystkich, żeby budowali jednostki, to wiadomo, że szybciej się skończy. Teraz tak, dwóch dajemy do farmy. Okej, czyli udało nam się to zrobić w czasie pierwszej tury. To myślę, że jeszcze może ze dwie tury zagram i przejdziemy do samej gry, bo coś czuję, że to będzie długo trwało inaczej. Okej, czyli nowa farma zbudowana. Okej, czyli tutaj właśnie widzimy, że yy, koloniści, jeśli będziemy ich źle traktować, to mogą stać się nieszczęśliwi i kiedy będą nieszczęśliwi, mogą zacząć niszczyć budynki. No, to tak trochę jak w cywilizacji, chociaż w cywilizacji nie mogliśmy nic produkować, a tutaj <laughs> robią takie konkretniejsze zamieszki. Yy, tak, to jest morale. Potrzebujemy więcej jedzenia, tak? Czyli yy, food production bar. Okay, czy możemy produkować albo drewno, albo jedzenie. Czyli produkujmy jedzenie w takim razie. Czy teraz każe nam zbudować uniwersytet? Nie wiem, niech będzie tutaj może. Dobrze, czy teraz będziemy budować uniwersytet i w międzyczasie możemy przerzucić następną turę.
Dobrze, czyli w trakcie tej tury udało nam się zbudować e, nową kolonię w tym miejscu. A, to nam każe przenieść kolonistów, tak? Okej. Dobrze, czyli tak w międzyczasie laboratorium się zbudowało. Spróbujemy zbudować jakąś nową te- technologię w takim razie. <laughs> Nieźle. Można wyszukać elektronikę, nawet jeśli wylądowaliśmy statkiem kosmicznym. <laughs> Okej, dobra, nie będzie, nie będzie elektronika może. Aha. Eee, a, chciał, żebyśmy advice kliknęli. Eee, zobaczmy, każe nam metalurg. Chociaż nie, nie, tutaj nam mówi, co to jest. A, nie, nie będzie elektronika. Okej, czyli teraz mamy zbudować tak zwane baraki, tak? Znaczy baraki. Eee, zbudować fabrykę, żeby móc budować jednostki, okej. Aha, i to jest, to jest koniec tutorialu. Teraz już mam sobie sam radzić. <laughs> Dobra, to spróbuję może jeszcze chwilkę i potem przejdziemy do następnej gry, czyli budynki. I tutaj nam każe zbudować fabrykę. Dobra, to takie szybkie overview myślę, że wystarczy. No, fajnie wygląda. Jakby się może właśnie wgłębić trochę, pograć jeszcze trochę dłużej, to chciałbym na przykład te, też te bitwy zobaczyć, ale musiałbym poczekać, aż się zbudują te, te reszty budynków. Dobra, myślę, że yy, na tym sobie skończymy i przejdziemy sobie teraz do następnej gry. Okej, lecimy dalej. Kolejnym demem będzie druga część Discworlda. Zobaczymy, co tam napisali w recenzji. Yy, recenzja podobnie jak poprzednia autorstwa Lorda Jabola. Też dosyć, yy, dosyć zachwyca tą drugą częścią. Z tego, co zrozumiałem, to wyszła zaraz niedawno po, po pierwszej, jakoś rok yy, później. Bardzo dużo osób przy niej pracowało, grafików i scenarzystów. Nie mieli tym razem scenariusza od Terry'ego Pratchetta, jednak autor potwierdził, znaczy potwierdził, zaakceptował ten, ten scenariusz. Jej błogosławieństwo, z tego co wyczytałem z recenzji. Gra potrzebuje trochę silniejszego komputera, tak jak tutaj jest opisane, czy raczej demo, ponieważ pełna wersja powinna śmigać na cztery osiem sześć D X dwa, natomiast demo potrzebuje przynajmniej Pentium i co najmniej trzydzieści dwa mega ramu, no co jest dosyć sporo jak na tamten czas. Więc zobaczymy, czy... Znaczy powinna pójść, zobaczymy, jak będzie chodzić. Teraz jeszcze takie małe przypomnienie, czyli cztery osiem sześć D X dwa sześćdziesiąt sześć, osiem mega ramu, pełna wersja i Windows dziewięćdziesiąt pięć. Ok, to zaczynamy od instalacji, domyślam się.
Ok, sama instalacja dosyć szybka. Domyślam się, że e, e, pewnie większość rzeczy jest na płycie. Będzie mnie po prostu pytał o płytę później. E, nie, może, może nie. Boję się właśnie tego, że jak on mi zainstaluje jakiś inny sterownik, to potem nic nie będzie działać. Dobra, no to sprawdźmy to demo. Ok, jak już widzę na początku, to e, nie mam kursora takiego, jaki, jaki powinienem mieć, ponieważ jest czarny kwadracik. E, domyślam się, że, że to jest właśnie problem związany z kartą graficzną. Także tutaj niestety nie będę mógł zrobić nic więcej. E, znaczy w tym temacie oczywiście. No myślę, że grę spokojnie sobie możemy spróbować przejść. Hmm. Kiedyś dawno temu chyba grałem w tą przygodówkę oczywiście z opisem, także... E...
Arr, yikes, I avast there, matey-o. Oh, 'tis a fair sharp upwind as blows past the scudding sails, or else there ain't no heave-ho in the sea biscuit, me blighty-o.
I'm sorry.
Oh, sorry about that. I thought you were a sailor.
All salty sea phrases aside, do you actually sail anywhere interesting?
Oh, aye, lad, aye. We go to the sunny continent of four X. Sun, surf, sand, sun, surf, prawns, sand, sun, um, more surf, lots more sun, and uh, rather persistent jokes about sheep, for some reason.
Yeah, well, let's forget about the sheep jokes for now.
Oh, oh, I wish I could, believe me.
Good grief! Look, can I get passage aboard your ship?
Oh, can't be done, my old want-to-be shipmate. I'm only taking the living dead on this trip. Special civic arrangement.
See you later.
Discworld two, Demo. Only the dead escape. Your goal in this demo is to get out of town, dead or alive, so to speak.
Dobrze, czyli nas, naszym celem jest opuszczenie wyspy, e, żywym albo martwym. E, tutaj, o ile dobrze kojarzę, to trzeba e, oszukać po prostu e, gościa, który nas może zadeklarować jako martwym. Ale zanim e, możemy to zrobić, musimy porozmawiać z panem Śmierć. Właśnie w Discworldzie <laughs> tego Pratchetta Śmierć jest... E, e, śmierć jest mężczyzną.
Bring out your living dead. Bring out your living dead. Dead collected, corpses transported. Guaranteed disposal to far-off climes. The dear departed stay departed. They like it so much they never come back. Highly recommended service. Well, obviously the transportees themselves won't recommend us, but complaints are never ever received either. Bring out your living dead.
Ok, czyli w tej grze dialogi wyglądają właśnie w ten sposób, że wybieramy interesujący nas temat. No, ale niestety nie możemy wybrać, co postać ma powiedzieć, wszystko jest um, przeskryptowane. Dobrze, postaram się trochę szybciej polecić, polecić z filmem, bo <laughs> coś czuję, że dosyć długo trwa.
Dead, sir?
Dead? Of course I'm not dead. Do I look dead?
No, hard to tell sometimes these days, sir. It's just that if you're dead, then you're stock in trade. Our post-mortem travel service offers dozens of very exciting internment locations.
Look, I am not dead.
Look, you seem a little bit peaky. Why don't you just hop on the old cart for a minute, and if you pop off, then it saves us all a lot of trouble.
If it's all the same to you, I think I'll avoid resting my backside on a pile of carrion.
Suit yourself, sir. I'm sure they don't mind.
Okej.
Foreign climes? For a corpse?
Well, corpses have needs too, sir. It's not all just fun and games being dead. There's a sudden stiffness in the joints, continual growth of hair and fingernails, not to mention noisy poltergeists and neighbours who dislike being gnawed.
Ignored?
No, no, gnawed. You know, maggots and such like. Yeah, should hear the way some of them go on about it. I mean, it's not like there's anything I can do about it. Still, I thought the offer of a few exotic locations for internment might soften the blow, as it were, sir.
No niestety trzeba znać angielski, żeby rozumieć te wszystkie żarty. Znaczy, jak dla mnie humor Terry'ego Pratchetta nigdy nie był jakiś taki na tyle interesujący, żeby czytać książki albo żeby interesować się tym tematem. Zawsze wolałem takie bardziej high fantasy, że tak powiem. Tak, tutaj mamy piłę. Schowamy ją do, do torby. Mm, tutaj dalej już nie pamiętam. Tutaj, tutaj chyba nie mogę wejść. Tak, to jest, to jest chyba wszystko, co tutaj możemy zrobić z tymi trzema. Teraz potrzebuję znaleźć... Ee, zaraz. Tak, to nie jest tu, to są te drzwi obok. Tutaj będziemy mieli parę kolejnych przedmiotów.
Sort of a sense of foreboding here. Sort of a sense of... No, I don't think so. I have a nasty feeling that this skull motif will come up a lot later on.
<laughs> Motyw czaszki, tak? Tak, tutaj coś jest w szafie. Deska do prasowania. Okej, tutaj mamy nożyczki.
Hmm.
E, dobrze, i teraz tak, temu manekinowi trzeba zdjąć spódnicę. <laughs> Okej. E, dobra, i teraz tak z tego co kojarzę, to trzeba mu chyba jeszcze rękę odrąbać.
Let's just leave him alone. Try as hard as I could. Let's just leave
E,
him. Let's just leave. Don't you find something? Actually, it scares the willies out of me.
dobra, i teraz chyba już mam wszystko, co potrzebuję. Mam lód i mam rękę. No te, te hitboxy są jednak takie trochę <laughs> wkurzające. Dobra, idziemy dalej. Teraz w tym miejscu... Okay, tutaj, tutaj będą mogli nas zadeklarować e, zmarłym. Szkoda właśnie, że napisów nie ma e, przy dialogach. Też nie widziałem żadnego, żadnej konfiguracji ani nic, żeby móc je odpalić, także niestety musicie mi wybaczyć.
How does one get to be declared dead round here?
Simple, sir. Just lay down on that slab. When a cold mirror won't cloud with your body's breath and there's no detectable pulse, then we can safely declare the individual to have passed beyond.
Even if they're still walking and talking?
I've had to relax those criteria, sir. In the current situation, it pays to be flexible in your definitions.
<laughs> Nieźle. No to dobra, to spróbujmy.
All right. Um, look, I'm feeling a little bit dead. And so I thought I'd better just pop along and see you.
Right. A very wise decision, if I may say so, sir. Now, we'll do a few little standard tests. Firstly, I'll check your breath, see if it clouds up this mirror. Bad news, I'm afraid, sir. You still seem to be in the land of the living.
Are you sure?
Afraid so, sir. I can't really offer any hope. You might go on like this for years and years.
Well, I suppose I'll just have to go on then.
Never mind, sir. You never know what tomorrow might bring. Chin up. For all you know, you might be dead in no time.
<laughs> Nie wiadomo, co się stanie jutro, tak? Dobra, może tak, spróbujemy go trochę oszukać.
Hello again. Look, I'm virtually sure this time. I've been feeling a little bit dead most of the night, but I definitely felt myself pop me clogs a few minutes ago outside. Would you care to just take a little look?
Firstly, I'll check your breath, see if it clouds up this mirror. Okay, now I'll check your arm for a pulse. Bad news, I'm afraid, sir. You still seem to be in the land of the living.
Are you sure?
Afraid so, sir. I can't really offer any hope.
Okej. I teraz tak. Ee, teraz będę potrzebował właśnie tego kija. Tak, pi piły już raczej nie potrzebuję. Potrzebował też lód.
I think you might be
Okej.
poking me. This you fool. Poking me only
Okay. Teraz wiem, że dalej będzie chciał temperaturę sprawdzić.
if it's low body. Hello again.
Look, I'm virtually sure this time. I've been feeling a little bit dead most of the night, but I definitely felt myself pop me clogs a few minutes ago outside. Would you care to just take a little look?
Firstly, I'll check your breath, see if it clouds up this mirror. Okay, now I'll check your arm for a pulse. Hmm, looking good so far, sir. Just one last test. Your body temperature.
No, wait! Perhaps we can talk about this.
Stare metody.
Wonderful news, sir. Wonderful news.
Yes? Am I dead?
As a doornail, sir. Finally, a satisfied customer at last. Now then, here's a death certificate, which also entitles you to cut-price headstone carving, embalming, and free drinks at the yearly mortician's ball.
Mortician's ball? Doesn't sound like much fun to me.
Oh, you know, sir, once the old embalming fluid starts flowing, of course it kills you in the end, but what doesn't, eh? Well, have a nice death. And please don't hesitate to call round again if there's anything I can do for you.
Have a nice death. <laughs>
I've got a bit.
Okej, teraz nie wiem, czy mogę go... Może, może go do skrzyni. Okej, czy teraz powinno wystarczyć dać e, certyfikat śmierci. Śmierci. <laughs>
Right, well, hop on, sir. We'll soon have you off to a post-mortem holiday. Did I tell you the one about the carrion luggage?
Afraid so.
Ah, well, can't win 'em all, or any of them, come to think of it.
Har, har, yo ho ho, me matey! Shiver your timber, a vast improvement!
Stop that!
Oh, please, it's genuine nautical gibberish.
No, I've told you about that. I'm only doing business with you if you stop all that ridiculous yo-ho-ho business. It's demeaning.
But it's establishing character.
No, it's establishing that you are a loony. This is supposed to be a sea voyage, not Captain Sea Dog's little shipmates holiday fun club.
Look, if we're going to sea, then we ought to establish ourselves as acceptable stereotypes of seagoing characters. It all stands to reason. Now, you can't hold me responsible for the paradigms which grip our customers. They expect this sort of thing. They don't think you're real without all that Avast the main bracer business. Word-of-mouth advertising can make or break a business like mine.
Word of mouth? They're dead.
Oh. Oh, all right. Just bring 'em on board then and we'll forget all about it. Ah, timbers, ah, shiver, ho, hoist, hoist, oh, locker, Davy, oh, wooden, wooden, oh, man, oh, stop it, no.
What?
Uh, nothing. Just, um, <clears throat> clearing my throat.
There's something very odd about you.
Discworld two. Missing Presumed. Available soon.
Okej, czyli to by było na tyle z tego dema. Mm, mam nadzieję, że wam się podobało. Ten film trochę przydługawy wyszedł niestety, ale e, tak to już wyszło. Gra wyszła jakoś miesiąc później, w grudniu. Znaczy my mieliśmy teraz to demo dopiero w tym numerze listopadowym, ale ono było chyba trochę wcześniej dostępne. Mm, dobrze, to ja wam dziękuję za, za oglądanie i spotkamy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.